Według mnie wystrój był na pewno na tak.
Wystrój bardzo podobał mi się. To była jak jedna wielka sekcja dla dzieci.
No, taki po prostu było ładnie. Tak nastrojowo.
Patrzcie na nią!
<laughs>
O, kocham ją.
A więc, jeżeli chodzi o żarcie, nie.
Jadłem lepsze.
Jadłem lepsze, dokładnie.
Ale nie jedliśmy.
Nie jedliśmy, ale bo w sensie picie.
Piłem lepsze.
W sensie kawa, no.
Ta kawa nie była taka dobra.
No, mogliśmy wziąć...
Śmietana? Tak.
<laughs>
Banany nawet dobre.
No, a moja kawa była spoko, tylko strasznie taka jakby rozcieńczona.
No, była bardzo wodnista twoja.
No, dodałbym więcej mleka. W sensie ja bym do wszystkiego dodał więcej mleka. Wasza kawa mi nie smakowała. Czy ja bym tam poszedł jeszcze raz? Ja bym poszedł.
Tak, ja bym na pewno.
Na stówę. Wziąłem inną kawę, a tak to bym na pewno poszedł.
Ja bym wziął coś do jedzenia.
Nie, też tamto ciasto wyglądało fajnie.
No.
Lemoniada.
No, czemu nie wzięliśmy nic do jedzenia?
To było brownie wiśniowe.
Nie wiem, tamto ciasto było fajne.
Ja bym wziął jakąś kanapkę.
O, kanapkę bym też wziął. W
Tam jest pies, tam jest
Ja nie.
sensie ja na razie nie jestem głodny, więc wiesz.
pies, tam jest pies, tam jest pies, tam jest pies.
Jakiego kota byście adoptowali?
Fiśka.
Gingera albo Freya.
Fiśka.
Albo obu.
Frodo i Breda.
Frodo, ja bym adoptował Frodo. Frodo to jest my boy.
Ja moje dziecko bym adoptował.
Ja Frodo i Breda.
Kocham.
I Gingera.
Gdybyśmy wzięli wszystkich tę czwórkę na F, to by było uroczo.
No i by pasowało każdy po jednym, nie?
No, Frodo dla mnie.
No.
Jakbyśmy mogli robić meetupy, gdzie
Fifi dla Olafa.
Ja biorę Fifi.
A gdzie ta Fifi była? Fifi to była ta osobno?
To jest Fifi!
Fifi to jest my boy, ja się czułem głową.
Fifi jest piękna!
ona tam leżała odosobniona.
Tak, po prostu.
No, a fuck, nie wiem.
I byśmy
To sobie jak Olaf zawsze.
No mówię!
mogli robić mity i byśmy wszystkie te nasze kotki byśmy brali razem i mogliby się spotkać. Taki reunited.
Tak, i to było urocze.
Mity rodzeństwa. No patrzcie!
Jak kiedykolwiek będziemy brać jakieś koty, to bierzemy w czwórkę. Rodzeństwo.
Ja, jak się wyprowadzę, na pewno będę miał kota.
Ja też. Nie będę miał psa, bo z psem jest za dużo roboty.
Bo no właśnie, ja bym chciał psa, ale no
No, za dużo
To jest
spacery
roboty.
ta Freya. Ja ją wtedy głaskałam i ona była cudowna.
A, no to ja Frodo głaskałem i on jest taki chudy i taki malutki.
i bardzo misiasty.
Ale ja bardzo kocham też duże koty. Takie, wiesz, takie ogromne.
Mój ja tak, ja lubię mojego kota podnosić, ja go tak trzymam.
Takie co, takie spokojne. Tak, takie ogromne, spokojne.
On jest taką diwą.
Pokaż. Ojeju! Wąs z kadru. Nie możesz pokazać twarzy. W sensie możesz, ale nie chcesz. Nie.